Siemka, siemka widzowie, witajcie już w drugim odcinku i dzisiaj wybierzemy się do Tatr, do Doliny Kościeliskiej. Idzie się tutaj do niej 2 godziny, pokażę wam, co warto odwiedzić i czy w ogóle warto ją odwiedzić. Standardowo na pewno wiecie, że wybierając się w góry, trzeba znać numer alarmowy 112. Gdyby wam niedźwiedź wyskoczył z lasu albo coś w tym stylu. O, tutaj uwaga, zaspy. W Zakopanem był kiedyś straszny halny, przeszła straszna wichura, drzewa pozrywane. A przez nasz szlak jeszcze przebiega fajna rzeczka, taka ładna. Tak wygląda tutaj to zbocze naszego szlaku. Tu jest szlak, tu jest to zbocze i to się może osunąć w każdej chwili. Jestem w Dolinie Kościeliskiej, jest weekend majowy, chociaż warto się wybrać w jesień. Jest wtedy ładniej. Do Doliny Kościeliskiej prowadzą różne szlaki. I właśnie my dzisiaj pójdziemy tym innym do Jaskini Mroźnej. I na tej głównej trasie do Doliny Kościeliskiej, czyli tutaj na tej, napotkacie dużo takich strumyków, rzek właśnie, polan i tak dalej. I tu znajduje się jedyna bacówka w Dolinie Kościeliskiej, w której można kupić najzdrowsze oscypki, różne sery góralskie oraz żentycę, którą mogą mieć tacy górale, tacy doświadczeni, ponieważ jak się ją przedawkuje, można wylądować nie na szlaku, a w toalecie i dostać mocnej biegunki. Tu jest właśnie ta bacówka.
I jeden taki może być.
Tak. Teraz zbaczamy z naszego tutaj szlaku głównego i udajemy się do Jaskini Mroźnej. 30 minut. 30 minut się tam idzie. To niedużo, warto się wybrać. A tutaj nasza rzeka. Na szlaku do tej jaskini możemy napotkać właśnie tutaj w rzece. Jest takie dziwne zjawisko, gdzie łączą się tutaj dwa strumienie duże i w jednym miejscu woda po prostu stoi. O tam, tam gdzie jest ten mech zielony. Takie zjawisko, tak jakby tam nie było grawitacji. Taka ciekawostka. Teraz zaczyna się trasa do Jaskini Mroźnej. Jest bardzo stroma. Na szczęście to tylko chwilkę, więc. I tu jak wam mówiłem o tym ogromnym halnym, tym wietrze, który przeszedł, to tutaj niedobrym przykładem jest właśnie ta góra. Wszystkie drzewa połamane i tak samo tutaj.
To jest z góry, tak?
Dobrze, teraz dopiero już będę mówił, ponieważ tam było dużo ludzi, nie chciałem mówić. Wchodzimy do jaskini mroźnej. Jest jaskinia mroźna. To, co tak głośno słychać, to prąd, ponieważ ta jaskinia jest oświetlona. Uwaga, niski strop, czyli trzeba będzie się tutaj schylać w niektórych miejscach.
Dobrze?
O, i tutaj już z sufitu kapie. Jest tutaj mokro, jest woda. Trzeba przejść po tej drabinie.
Nie. Jak po drabinie?
Po drabince.
Ja nie umiem.
Oj, oj.
Trzymaj się tu ściany.
Ale fajnie.
Z boku.
Wszystko jest oświetlone bardzo fajnie. O, i tu już się zaczyna płyta.
Tak. Trzymaj się tak jak
Niski strop. O, tu jest ślisko, tu woda płynie. Trzeba się trochę powspinać.
Ła, błoto.
Kapie z sufitu.
Brawo.
Wchodzę. Naprawdę fajnie. Ekstra. O, kapie, prawie mi kapło na kamerę. Jest tu mokro, tu się muszę trochę schylić. Jest oświetlona, także wszystko widać w tej jaskini. Wszystko mokre. Skały. Tak to tu mniej więcej wygląda. Warto do tej jaskini zabrać kurtkę, ponieważ no nie jest tutaj ciepło. Teraz trzeba po poręcz iść. Jest po prostu teraz ekstremalnie, bo ja z kamerą. O dobra, jest poręcz. Świetnie. Jest poręcz. Można iść. Nie no, po prostu polecam się tutaj już wybrać. Jest mega. Jest mega fajnie. Trzeba ze sobą zabrać tylko takie buty górskie, kurtkę. Coś nieprzemakalnego. Teraz trochę ciemno. I tu już nie ma poręczy. Schodki.
Ej, ten, za wysoko jest to.
Wow. Tak wygląda strop. Pięknie. Naprawdę ja się tak boję, że się tu poślizgnę. Tutaj ciemno. Czasami ciemno, czasem jasno.
Dobrze, idziemy do przodu po tych schodach. Teraz nic nie widzicie, ponieważ jest nieoświetlony tutaj korytarz. Przepraszam was za to. Kapie tutaj z sufitu, to jest niedobre. Trzeba szybko stąd iść. Ja tylko tu przejdę. Szybko. Dobra, jestem. Wyszedłem z tego stropu. O, teraz już jest oświetlone, fajnie. Kurczę, strasznie kapie. O, mi nawet do oka teraz wleciało. Widać pleśń na tym. No dobrze, przeszedłem ten korytarz, teraz znowu pod górkę. Na szczęście jest poręcz. A po schodach się woda normalnie leje. O kurczę, tu będzie ciężko. Tu się trzeba mocno schylić. W niektórych miejscach naprawdę mocno trzeba się schylić. Warto jeszcze mieć rękawiczki ze sobą. Wow. Tu już jest dobrze, tylko że woda, woda i woda. Właśnie największą część odcinka zajmuje Jaskinia Mroźna, bo to jest właśnie cel naszej wyprawy. Jaskinia Mroźna. Nie Dolina Kościeliska, tylko Jaskinia Mroźna właśnie. A jak sama jej nazwa mówi, mroźna, czyli możecie tutaj się spodziewać gdzieś zerowej temperatury. Trzeba też w niektórych miejscach naprawdę uważać, bo skały mogą być śliskie, mokre i trzeba powolutku, żeby się nic nie stało. O, specjalne nawet światło dali do tego.
Ja jestem pod wrażeniem, to jest mega. I tutaj, o ile się nie mylę, to to jest stalagmit. Nie mam pewności. Stalaktyty, stalagmity, stalagnat. To jest chyba stalagnat. Taki, który wyrasta jakby z sufitu, ze stropu i od podłoża. W jaskini na pewno nie porozmawiacie z kimś przez telefon, nie sprawdzicie niczego w internecie, ponieważ od razu mówię, nie ma tutaj zasięgu. Taka informacja. To jest to, o czym mówiłem. Teraz trzeba się troszeczkę schylić. Na szczęście w tej jaskini są lampy, jest oświetlenie, także można bezpiecznie przejść w miarę. Tu naprawdę trzeba uważać, strasznie z sufitu kapie, bo można sobie głowę rozbić bardzo łatwo albo coś, jakąś ranę zrobić, dlatego naprawdę trzeba uważać przy chodzeniu po jaskini. I tu kolejny, znowu trzeba się schylić mocno. Nic nie widać. Teraz zaczyna się naprawdę bez trzymanki jazda trochę, bo trzeba się mocno schylać. Ale już przeszło, już schodki, schodki. W jaskini mroźnej nie ma innych szlaków. Jest jedna trasa prosto, także nie zgubicie się. Dobrze, więc tamtego wyjścia już z jaskini, czyli tu jest wyjście, nie nagrywałem, ponieważ tam było strasznie, trzeba było się schylić bardzo mocno. Było dużo wody, ale przygody po prostu ekstremalne, dlatego warto się tam wybrać do tej jaskini. I pamiętajcie o górskich butach, spodniach górskich, kurtce, właśnie spodniach nieprzemakalnych najlepiej. I rękawiczki bardzo się też przydadzą, żeby nie było zimno w ręce. No i na jaskinię mroźną to tyle.
No to
Teraz weszliśmy po prostu już drugim wyjściem. Weszliśmy od drugiej strony i wychodzimy od drugiej strony. I tu kolejne ostrzeżenie. Uwaga. Kolejne 100 metrów to odcinek szczególnie narażony na spadające skały. Nie zatrzymuj się w tym miejscu, zachowaj ostrożność. Zejście z tej strony no to widoki, kwestia, no to wygląda tak. Tam ładna góra, której nie za bardzo ją widać. Trochę taka ośnieżona. Ładne widoki. Zejście z tej jaskini drewniane, bardzo luksusowe. Tutaj są zabezpieczenia przeciw lawinom skalnym. I teraz dalej już jest zejście takie kamienne, już standardowe.
No i można już zakończyć dzisiejszy odcinek. Naprawdę bardzo warto odwiedzić jaskinię śnieżną, mroźną, przepraszam, w Tatrach. Tu jeszcze piękne widoki. Warto odwiedzić tą jaskinię śnieżną w Tatrach. Mroźną, przepraszam, co ja mam z tym śnieżną? Warto odwiedzić jaskinię mroźną w Tatrach. Pamiętajcie, żeby zabrać buty nieprzemakalne. O tych wszystkich rzeczach pamiętajcie, które wam wymieniłem. No i ja się będę z wami żegnał. Proszę was, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale, łapeczkę w górę i do następnego odcinka. Cześć!